6 kg Dominika Szoper oraz Katarzyna Skowron. Mata druga.
To wcale nie jest bliżej.
Przygotowują się Jakub Owczarek, Grizzly Jiu-Jitsu oraz Damian Adamowicz, Berserkers Team Szczecin.
Tak jest, bokiem leż, Tomek, skręcaj się i za plecy! Przerzuć rękę i za plecy!
Mata numer 3.
Pasy niebieskie do wagi 64 kg. Artur Przybecki, Grappling Kraków oraz Kryspin Jakubowski, Berserkers Team Szczecin. Zapraszam do osoby z numerem 4. Artur Przybecki, Kryspin Jakubowski. Niebieskie pasy, waga do 64 kg.
Nogami! Tak jest, Tomek, zdystansuj nogami sobie! I teraz ściągaj! Skręć się!
Wyżej nogi! Tak jest! Dopnij to! Kurwa, jo.
I do niego, do niego już nie zostawaj tak! Tak jest, Tomek, dobrze! I na niego! Na niego! Tomek, jak do balachy!
Do walki zapraszam zawodnika o imieniu Marcin Ciszek, Częstochowa.
Skręć się jak do balachy!
Jak do balachy się skręcić spokojnie!
Pas niebieski do 64 kg. Mata czwarta.
Do walki na macie drugiej zapraszam Kamila Romańczak, LGT Piła oraz Natalia Panek, Gracie Barra Bastion.
Tomek, wyłap jego prawą rękę, jak do balachy!
Kamila Romańczak oraz Natalia Panek będą przygotowywać się do walki na macie drugiej.
Tak jest! I teraz się skręć! I łap krzyż, tak! Tak jest!
Jest! Brawo!
Do walki zapraszam zawodnika o imieniu Marcin Ciszek, Rio Grappling Klub Częstochowa. Na macie czwartej.
Na matę pierwszą zapraszam Zuzanna Zakaryan, Allianz Team Warszawa oraz Katarzyna Gold Team Polska, Energy Gold Team Police.
Brawo!
Mata pierwsza.